Dzień dobry Państwu. Dzisiaj ugotujemy flaki w moim wykonaniu, w moim przepisie. Ostatnio był żurek, dzisiaj zrobimy flaki. Już rosół ugotowałem, bulion drobiowy. Tu już ładnie nam pyka. Zaraz dodamy ugotowane już wcześniej mięso drobiowe, flaki wołowe i zetrzemy warzywa, będziemy robić po kolei. No, może będziemy ciąć, że zetrzemy sobie warzywa. Wcześniej obrałem już pietruszkę. Dużo jeszcze szarloteczkę zrobiła, na deser będzie do kawki. Bardzo ładna, na pewno smaczna będzie. Dobra, to nie będziemy końcówki ścierać, żebyśmy sobie palców nie później pozmywa. Warzywa mamy już gotowe. Teraz dodamy mięso do rosołu, posiekane wcześniej na drobno. Tak. Wołowy. Żeby się ładnie zagotowało. Sprowadzimy to po garczku. Dodamy warzywa też. Dobrze, niech się teraz to zagotuje. To ich doprawimy do smaku. No to już daleka droga, ale doprawi ziele, wrzucimy, dosolimy, zrobimy przyprawę do flaku, paprykę słodką. Dobra, później się zaktualizuje, jak coś będzie więcej, na razie się trochę pogotuje. Teraz, proszę Państwa, będziemy robić dalszą część, zasmażkę robimy. Do flaku weźmiemy masło klarownego troszkę. Na tym mąkę upalimy. A starczy tego masła. Podpalamy gaz. Czekamy, aż się rozpuści. Za ten czas sprzątnę masło.
Nie wiem. No się zrobię takie grudki, ale później w Lidlusiu to rozbijemy. Dobra, cztery łyżki starczy. Szpatułkę. Tu się nam za bardzo gotuje, musimy przekręcić na minimum już. Później dodamy do tego trochę tego wywaru z rosołu z flaków. Dodamy też paprykę słodką czerwoną. No, Liluś nam to wymiesza, rozbije bez grudek, dodamy taką zasmażkę. Już nam gotuje, może weźmiemy na drugi palnik. Bo za bardzo się gotuje. No chcemy mocniej, żeby była przypalona, to musimy dłużej podtrzymać na patelni. No dobra, ja uważam, że tak starczy. Dobra, w międzyczasie tu gotuje się za bardzo jeszcze. Damy przyprawy flaków. Ziele angielskie najpierw damy. No, kilka sztuk. Pieprzu możemy trochę dodać. Wsypiemy dwie przyprawy do flaków. Jedna przyprawa. Druga przyprawa. Zamieszamy to łyżką.
Dobrze, niech się to tak pogotuje. Zaraz to z tą mąką. Przysypiemy sobie może w miseczkę. W miseczkę to to zabiorę już, to już. Łyżkę może znowu weźmiemy. Mamy troszkę tego rosołku. No, starczy. No i jeszcze olejemy trochę. Tego dodamy paprykę czerwoną. Słodka, mielona. No, starczy. Ulejemy trochę jeszcze więcej, żeby Liluś miał czym jeść. Się już ładnie rozpuściło, ale zrobimy to w Lilusiu. Misa pusta. Weźmiemy łyżkę jeszcze wygarniemy.
Później przelejemy w tę samą miskę. Zamykamy pokrywę. To się ustawiamy. No na minutę muszę wejść. czterdzieści sekund na pierwszy raz. Obroty weźmiemy na siódemki. Start. Jeszcze raz poprawimy. No też może być czterdzieści. Tu weźmiemy na ósemeczkę. No. Przypuszczam, że jest zrobione. Tak to wygląda. Tak to będziemy zaprawiali. Paczki to nas za smaczku, tylko rozrzucimy troszkę ich. Jeszcze. Zgrzamy. To zgęsła. No będziemy dodawać. Zobaczymy, ile potrzeba. A przelałem życie to powinno wszystko. Dobra. Stopniowo będziemy wlewali. Zamieszamy. Teraz możemy wziąć trochę na większy ogień, żeby się bardziej gotowało. Ale tak, damy wszystko. Damy wszystko to. Zamieszamy. Się ładnie to rozprowadza. Jak tam widać konsystencję? Ładnie jest. Zgęstnie. Już na smak już są doprawione, to nie ma sensu. Damy jeszcze majeranku. Troszkę niech się z tym pogotuje. Przypuszczam, że starczy.
Dobra, zostawimy to na chwilę, to już możemy wziąć do mycia. Dobrze, proszę Państwa, już zrobię aktualizację na talerzu, jak to wygląda, jak smakuje. Proszę Państwa, oto efekt mojego gotowania dzisiejszego flaczki w moim wykonaniu. Mam flaczarkę flaków nalano. Teraz zrobimy degustację, jak to wyszło, jak smakuje. Mm, bardzo dobre, super są. Doprawione. Super są. Także pewno i skonsumuję zaraz. Później z żonką poczęstujemy się szarlotką, którą upiekła. Bardzo ładnie wygląda i pewno tak smakuje do kawki. I tak spędzimy sobie niedzielę, a Was pozdrawiam. Dziękuję. Poproszę suba, łapkę do góry, mile widziany komentarz. Cześć.